Balladyna Juliusza Słowackiego napisana w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku to dzieło wybitne. Jest najpełniejszą realizacją estetyki romantycznej. Splata w niej autor baśń ludową, balladę, traktat historyczny, poemat heroikomiczny oraz dramat szekspirowski, wykorzystując motywy z Makbeta i Snu nocy letniej. Przedstawia bajeczne dzieje Polski, w których światłem poezji pragnie rozjaśnić mrok tajemniczy początków narodu. Skupia mnóstwo motywów dokoła jednej postaci, tytułowej balladyny, bez troski o prawdę i prawdopodobieństwo.
Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi, miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego i z owąd został przyjacielem gminu.
Kto tam?
Kirkor.
Witaj, synu. Czego chcesz?
Rady.
Zostań pustelnikiem.
Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem, może bym w smutne schronił się dąbrowy, ale ja młody, pan czterowieżowy, przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze.
Lat dwadzieścia z górą, jak żyję w puszczy.
Cóż stąd?
Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę.
Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dzisiaj pannami, czerwonymi libiały. Pączek na róży, tak, będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecięcie. Białą, jak w ręku anielskiego stróża, kwiat liliowy. Niechaj jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a syna gorlica wierności zrówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi, o starcze. Mówią, że królewny słyną wdziękami.
Nieba! To ród węża, żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny, jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O Bogdaj piorun!
Nie przeklinaj.
Młody, przeklinaj ze mną. Oni klątwy warci, bogdaj doznali co pomor i głody, bogdaj piorunem na poły pożarci. Padając w ziemi paszczą rozdziewianą, proch mieli płaszczem, a węża koroną. Bogdaj! Klnące zbójce potargałem siły, wściekłem się jako Brytan uwięziony, bo też ja kiedyś byłem pan nad pany, stutysięcznemu narodowi miły.
Żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany, muszę przeklinać. Miałem dziadek troje, nocą do komnat weszli brata zboje. Różyczki moje trzy, z łodygi ścięto. Dziecinki moje w kołyskach zarżnięto. Aniołki moje, wszystkie moje dzieci.
Któż jesteś, starcze?
Ja, król Popiel trzeci.
Królu mój.
Któż mię z żebraki rozezna?
Uzbrajam chamy i lecę do Gniezna, mścić się za ciebie.
Młodzieńcze rozwagi.
Bezprawie gorzej od Mojżesza plagi. Kalę tę ziemię i prędzej się szerzę. Popiel skalany dzieci krwią niewinną, niegodny rządzić tłumowi rycerzy, niech więc się stanie, co się stać powinno, pod okiem Boga na tej biednej ziemi.
Czy ty skrzydłami anioła złotemi z nieba zleciałeś?
Na barkach orlicy para tych białych skrzydeł wyrastała, gdy na rycerskiej są naramiennicy. Będziesz li rycerz, mniej niż owa biała, ptaszyna ludziom użyteczny. Maliga dom, przepuszczać rycerzy uskrzydlony orła piórami.
O mężu ze stali, ty jesteś z owych, którzy walą trony.
Ty wiesz, jak nasza ziemia wszeteczeństwem króla skalana, wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowymi okrucieństwami, zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi karpie ciałem niewolników. Dotąd żyjącym pod Lecha koroną Bóg dawał żniwo szczęścia niezasiane. Lud żył szczęśliwy, dzisiaj niesłychane pomory, głody sypie Boża ręka. Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy szpichlerzem. Niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem z głodami walczy i z widmem zarazy.
Ach, jam przeklęty, przeklęty, trzy razy przeklęty. Winien jestem nieszczęść ludu.
Jako tyś winien.
Z rozliczonego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. W niej szczęścia ludu, w niej krainy siła. Cudem zamknięta, oto ja, wygnany. Lud pozbawiłem tej korony.
Starcze.
Korona brata mego jak liczmany, fałszywa. Moja pod spróchniałe karcze lasu wkopana. Miałem ją do grobu ponieść za sobą.
Skądże tej koronie cudowna władza?
Ku ojczystej stronie wracali niegdyś od Betlejem żłobu święci królowie, dwóch magów i Scyta. Ów król północny zaszedł w nasze żyta, zabłądził w zbożu jak w lesie, bo zboże rosło wysokie jak las w kraju Lecha. Więc zabłądziwszy rzekł: wyprowadź Boże, aż oto przed nim odkrywa się strzecha królewskiej chaty.
Bo Lech mieszkał w chacie. Wszedł do niej Scyta i rzekł: królu, bracie, idę z Betlejem, a gwiazda błękitna twoich bławatków ciągle szła przede mną, aż tu zawiodła. Lech rzekł: zostań ze mną, kraina moja szczęśliwa i bitna, jeśli chcesz, to się tą ziemicą z tobą dzielę na poły. Scyta rzekł: zostanę, lecz kraju nie chcę, bo ziemie złamane rozgraniczają się krwią i żałobą dzieci i matek. Więc razem zostali. Ale to długa powieść.
Mów, mów dalej.
Więc jako dawniej czynili mocarze, z Lechem się mienił Scyta na obrączki, a pokochawszy mocniej sercem, w darze dał mu koronę. Stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś, wyciągając rączki, szedł do niej z matki zadumanej łona. Synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu, za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy, gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę.
Wróci ona, wróci. Przysięgam tobie, lecz...
Co chcesz powiadać?
Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty, chcę, chciałbym cię badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło, kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem.
Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marą wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody zamiast straconej z żebra swego kości. Postąp inaczej, ty szlachetny młody, niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła. Gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo. I lepiej będzie, niżbyś miał z królewną.
Tak radzisz, starcze?
Idź, synu, na pewno do biednej chaty, niechaj żona karna, miła, niewinna.
Jaskółeczko czarna, ptaszyno moja, gdzie mię zaprowadzisz?
Słuchaj mię, synu.
Starcze, dobrze radzisz, prowadź, jaskółko.
O, ci młodzi ludzie. Odchodzą od nas i wołają głośno. Idziemy szukać szczęścia, więc my, starce, cośmy przebiegli po tej biednej ziemi, a nigdy szczęścia w życiu nie spotkali. Możeśmy tylko szukać, nie umieli. Idź, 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 starcze, do pustelnej celi.
Zakończony dzień pracy, moja balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształiki. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą.
Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoję główkę siwą i leci na nią by natrętna osa do białych kwiatków, ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O biedna matko!
Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła. A kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, aż tu nagle z boru jaki królewic, nieki kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża, ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą, mój królewicu, żeń się z Balladyną.
Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy?
Wiesz, Balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmicha.
Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy, Bóg wie nie co, ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi się coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia?
Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. Pięć koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją, jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co mi się stało? Śród naszego mostu powóz, prr, stanął i ruszyć nie może.
Pewnie chcą konie napoić.
Ot, właśnie, pan poi konie na drodze po prostu.
Ha, jeśli pić chcą?
Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo.
Ach, lampę zaświeć. Ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień?
Cóż to, co? Ktoś puka? Otwórz, Bladyno.
Niech siostra otworzy.
Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka.
Ach, ja się boję!
Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja odemknę chatę.
O, jakie stroje złocisto bogate! Czy w imię Boga?
Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia.
Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać. Proszę siadać. Chata uboga, raczyłeś powiadać, że powóz, o, to nieszczęście, dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu, a to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba przy księżycu młynarz, co jechał przeszłej wiosny.
Matko, dosyć, daj panu mówić.
Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni?
Przepraszam, nie, królewicu.
Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa. Zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
Może królewic chce odpocząć trochę?
Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewice wasze są to pieśni. Słyszę śpiewanie.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho.
Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego.
Czar działa.
Z jakich kadzideł ta woń się rozlała, to z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie.
Lecz my nie mamy wieńców.
Naprawione koło w powozie.
Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę.
Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie. Na jakim on sienie spać będzie? Jemu listki róży cisną.
Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany.
Zakończone czary.
Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca, lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać, czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały. Ach, czemuż oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia, dziś nie umiem wybrać.
Ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedyś o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach. Otóż Kirkor, to ja, proszę o jedną z córek.
Córka moja? Ja mam dwie córki, ale Balladyna...
Czy starsza?
Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł.
Jaki wybór trudny, starsza jak śnieg, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta jak złote na zorzy aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić. Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem. Nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obydwie kochają.
Zapewne, że muszą kochać. Tożby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały.
Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będziecie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę?
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi mnie zmażesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż więcej chcesz?
Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przedsterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna. Jeśli wezmę drugą, w obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać?
Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała.
Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.
Oj, jakąż tajemną rozkosz serce napełniła, o miła.
Lecz Balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą.
Jużem bym wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę.
Oślepionego chyba losu ręce, wskaż mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze.
Coś matce staruszce przyszło do głowy, mój ty królewicu. Jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idzie malinek, tę weźmiesz za żonę.
Wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dni rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z bankami na głowie, a my w lipowym usiądziemy chłodzie. Która powróci pierwsza, ta się zowie, hrabina Kirkor. Sądź sam, wielki Boże.
Królewic znajdziesz w tej chateczce łoże, pachnące siano, zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizną do twego sianka. Proszę do alkowy.
Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo.
Siostrzyco moja, o jakież to dziwo, o jakie szczęście!
Jeszcze nie złowione, to szczęście, siostro, może nie dla ciebie.
O moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek.
Milcz!
Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz.
Co tobie do tego?
Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała, wzajem kochana, rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor.
Nie chcę rady od głupiej siostry.
Ha, zaklaskał w Boże, wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże, co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora, a jam widziała na kwiatkach u Gora, ba i pod naszą osiną słyszałam sto pocałunków.
Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której, ach, nie znałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi.
Oto niech rankiem idą w las dziewczyny. Każda weźmie dzbanek z czarnej gliny.
Boże, ptaszyęta Twojej potęgi mogą uprosić o jutrzenki czarne.
Niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie.
Jaskółkom w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli Ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny.
Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany.
Wszędzie maliny, maliny, maliny.
Wraca Balladyna.
Gdzie?
O, nie widać, lecz matce wiadomo. Patrz, panie, oto jaskółeczka sina, zamiast wylecić, kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś to, mój panie, usłyszał w belkach szum i świegotanie. Jedna za drugą, pyr, pyr, lecą z gniazdek do tej dziewczynki i nad nią się kręcą, niby chmureczka małych czarnych gwiazdek nad białą gwiazdką.
Dlaczegóż się nęcą ptaszki do młodszej córki?
Któż to zgadnie? Idzie Balladyna, widzisz?
Jakie ładnie z tym czarnym dzbankiem na głowie. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek.
Brylanciki świcą.
Aby nam życie było słodkim rajem, idź do komnaty, starym obyczajem, niechaj ci warkocz zaplatają swatki, niechaj świeżymi przytykają kwiatki. A za godzinę drżącą uwieńczoną wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę.
Och,
Czegoż wzdychasz? I coś niby blade usteczka ściskasz?
matko moja droga, nie wiem jak wyznać.
Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od łożnicy proga chciałabyś uciec jak sarneczka?
Siła złego mam donieść?
Co?
Ach, nie dasz wiary, ale Alina, ach, ta siostra młoda i tak kochana, ach, jaka jej szkoda.
Co, córko?
Bo też psuła się bez miary. Twoja to wina, że dziś...
Mów, bo skonam.
Lękam się mówić. Może nie przekonam ślepej miłości, matki przywiązania, lecz któż by myślał, że ta młoda łania ucieknie.
Córko, Alina?
Uciekła.
Kirkorze, oto złocista korona. Więc może kiedyś za twoją pomocą wróci do Gniezno i niezakrwawiona błyśnie ludowi.
Widzisz, jak ją złocą promienie słońca? Dobra wróżba.
Boże, świeć naszej sprawie. Dam ci jedną radę. Młodziutką żonę pojąłeś, Kirkorze.
Pełna prostoty, spokojny odjadę.
W ten czas w kobiecie całą ufność kładę. Jeżeli wolna od wad matki Ewy, doświadcz ją. Poszlij zapieczętowaną skrzynię małżonce i srogimi gniewy zagroź, jeżeli znajdziesz rozłamaną pieczęć małżeńską.
Dobrze, niech tak będzie. To moja pieczęć, dwie złote żołędzie w paszczy dzikowej. Pójdź sam, wierny sługo, zanieś to żonie, a jakkolwiek długo będę się bawił, niechaj nie otwiera, bo ja tak każę. Ona taka szczera. Ach, ty mi szczęścia pokazałeś drogę, czynami tylko zawdzięczyć ci mogę. Żegnaj mi, starcze, królem cię powitam.
Na twoim czole już zwycięstwo czytam.
Na koń, rycerze!